Wyobraźmy sobie, że nasze ciało to wieża z klocków. Każdy element ma jakąś funkcję, wiele opiera się na sobie, ale ile z nich możemy wyjąć, zanim całkowicie się rozpadniemy? Zacznijmy może od oczywistości, czyli rzeczy, które są przydatne, ale nie spełniają żadnej funkcji w organizmie. Zęby i paznokcie. Ludzie żyją bez tych rzeczy, no niektórzy wręcz regularnie je tracą. Owszem, proces jest bolesny, a nieumiejętne usuwanie zębów może spowodować śmierć. Jednak nie mówimy tutaj o sytuacji, w której wyrywamy rzeczy na żywca. Bez zębów i paznokci nasze życie nie zmieni się jakoś specjalnie. No owszem, brak zębów spowoduje, że spożywanie pokarmów będzie cięższe, tak samo trawienie, bo nie będziemy mogli dzielić pokarmu na mniejsze fragmenty, co może przełożyć się na większe problemy. No a brak paznokci niesie ze sobą trudności z chwytaniem czy nawet infekcjami, bo gdy się ich pozbędziemy, otworzymy bakteriom i zarazkom dość łatwą drogę do naszego organizmu. W gruncie rzeczy nasze życie nie będzie zagrożone. Do tych oczywistości możemy doliczyć jeszcze włosy, jednak tutaj nie będzie żadnego zaskoczenia, bo ludzi, którzy pozbywają się włosów, jest całe mnóstwo. Podobnie ludzi bez wyrostka robaczkowego. Jest duże prawdopodobieństwo, że każdy z nas zna chociaż jedną osobę, która musiała mieć wycięty. Na dobrą sprawę nie ma pełnego oglądu na to, jaką funkcję pełni ten kawałek naszego ciała. Spekuluje się, że pomaga naszej florze bakteryjnej, jednak badania wciąż trwają. Niemniej ludzi bez wyrostka robaczkowego jest masa i nie wygląda na to, żeby jego brak poważnie przeszkadzał. Sporo ludzi żyje też bez kończyn. Brak palców, stóp czy nawet całych rąk i nóg nie jest rzeczą dla nas groźną. No owszem, jest to niezwykłe wyzwanie dla naszego organizmu i życie bez kończyn będzie ciężkie. Jednak chociażby postać Nicka Vujicica, który urodził się bez rąk i nóg, pokazuje, że nie jest niemożliwe. A przede wszystkim nie spowoduje to naszej śmierci. Do kończyn można też dołożyć inne części ciała, które są na zewnątrz. Uszy, nos, wargi czy nawet język. W historii pojawiają się liczne zapiski dotyczące ludzi pozbawionych tych części, jednak kontynuujących swoje życie. Ale może wróćmy do wycinania fragmentów bardziej witalnych. No, na pierwszy ogień niech pójdą migdały. Jedna z nerek i płuca. Czemu? Bo to również części naszego organizmu, które regularnie są wycinane i tracone. Brak migdałków będzie prawie nieodczuwalny. Płuco z kolei może skomplikować wiele spraw, bo jednak znacząco zmniejszy nasze możliwości, jeśli chodzi o oddychanie i pozyskiwanie tlenu. Łatwiej będzie się nam zmęczyć, a złapanie oddechu przyjdzie z trudem. Nerki, a raczej nerka, szybko dostosuje się do zmian i zacznie pracować na odrobinę innych obrotach. Jednak w gruncie rzeczy jedna nerka może zapewnić nam nawet siedemdziesiąt pięć procent tej samej funkcjonalności, co obie. Kolejnym narządem, którego możemy się pozbyć, jest śledziona. Warunkiem jest to, że nasza wątroba będzie cała i zdolna do przejęcia funkcji tego organu, jakim jest recykling części naszej krwi. Bardzo podobnie będzie z żołądkiem. Jeśli nasz przełyk i jelita pozostaną nietknięte, to możemy spokojnie usunąć swój żołądek, co miało miejsce w dwa tysiące dwunastym roku w Wielkiej Brytanii. Tam usunięto żołądek kobiety, która wypiła ciekły azot i żyje ona oczywiście z modyfikacjami w swojej diecie.
Jeżeli uważamy, że wycięcie całego żołądka to zbyt drastyczna rzecz, można go zmniejszyć. Wyciąć w ten sposób można nawet dziewięćdziesiąt procent żołądka i jest to operacja, która jest przeprowadzana w leczeniu wielu zaburzeń i chorób, w tym nowotworu. Przy przewodzie pokarmowym możemy też usunąć jelito grube, a raczej jego część. Tutaj również jest to procedura przy leczeniu nowotworów i nie jest ona śmiertelna, a po prostu wymaga zmiany przyzwyczajeń. W teorii tak samo możemy powiedzieć o kompletnym pozbyciu się nerek, bo można je zastąpić dializami, więc jeżeli mamy ochotę spędzić sporo czasu w szpitalu, to możemy zdecydować się na ten krok. Tak samo jak na usunięcie serca. Jest to jak najbardziej możliwe i często bywa efektem choroby i obrażeń, ale można to zrobić, zastępując serce sztucznymi pompami. Jedna z osób, która miała taką sytuację, miała dwadzieścia pięć lat i żyła bez serca pięćset pięćdziesiąt pięć dni. W tym czasie wracała do domu, a nawet była w stanie wychodzić na zewnątrz, zaopatrzona w specjalny plecak, który zasilał sztuczny organ. Bo na dobrą sprawę, jeśli znajdziemy zastępstwo, jesteśmy w stanie żyć bez większości kończyn i organów. Mówiłem już o tym we wcześniejszym odcinku, jednak tutaj można ten temat przywołać ponownie, bo właśnie ludzie tracący organy i kończyny są motorem napędowym do rozwoju nauki. Brak ręki i nogi już od dawna nie jest aż tak dużym problemem jak kiedyś. Protezy kończyn są na wysokim poziomie i widzimy, że osoby w nie wyposażone startują w olimpiadach. Dodatkowo nasza wiedza medyczna pozwala nam na wykonywanie tak niezwykłych czynów jak wycinanie tych organów i utrzymywanie ludzi przy życiu. Tak naprawdę nawet transplantologia, przeszczepienie organów jest w samo w sobie niezwykłym postępem. Możemy przeszczepiać nerki, serca, płuca, wątroby czy nawet twarz. Na dobrą sprawę jesteśmy w stanie przeżyć bez większości naszych narządów. Jednak nie zmienia to faktu, że medycyna i technologia stoją na tak wysokim poziomie, że jesteśmy w stanie zmniejszyć konsekwencje braku wielu elementów naszego organizmu. Oczywiście nie jest to jednoczesne i przy wielu obrażeniach naraz może dojść do komplikacji. Tutaj jednak ciężko jest nawet dywagować, bo tak poważne straty ponoszone były gwałtownie, a nikt nie próbował przeprowadzić eksperymentu, w którym pozbawiano by człowieka każdego organu i kończyny w kontrolowanych warunkach. I nic dziwnego, bo takie coś byłoby po prostu okrutne. Bo tutaj warto powiedzieć, że każda utrata organu, kończyny czy części ciała jest bardzo dużym obciążeniem dla naszej psychiki. Brak nóg i rąk to bóle fantomowe i gigantyczne utrudnienia w mobilności. Brak wzroku i słuchu to deprywacja sensoryczna, która może doprowadzić nas na skraj szaleństwa. A utrata wielu organów to przywiązanie nas do szpitalnego łóżka. Technologia musi jeszcze bardziej się rozwinąć, byśmy mogli spróbować faktycznie żyć bez większości naszego ciała. Na dzisiaj to wszystko, a ja Was zapraszam do sprawdzenia TikToka, gdzie są dodatkowe ciekawostki, które nie pojawiły się w odcinku, e, więc zachęcam, żebyście zobaczyli, a my widzimy się w każdy piątek. Trzymajcie się ciepło, cześć!